Marzę, żeby kiedyś o 9:09 powiedzieć dobry wieczór. Ale w sumie nic nie stoi na przeszkodzie, żeby powiedzieć dobry wieczór. Będzie za kilkanaście godzin, prawda? To jest dobre powiedzenie?
To jest dobre powiedzenie, w szczególności jeżeli ktoś miał problem ze wstaniem i dla niego dalej jest wieczór.
No właśnie.
Niektórzy handlowcy między pierwszym a drugim dniem szkoleniowym mają taki moment, którego nie lubimy.
Czyli dobry wieczór, dzień dobry, jak to tam chce. Mamy poranne Salespresso. Moim gościem jest Jacek Czarnowski i rozmawiamy o zdejmowaniu, a raczej o niezdejmowaniu albo powstrzymywaniu się od zdejmowania spodni cenowych zbyt szybko.
Tak, nie mówimy też o tym, jak zdejmować majtki elegancko. Tak, nie.
Nie, nie mówimy o tym. Ani do jakiego poziomu też nie mówimy.
Też. Mówimy o tym, jak je trzymać, jak i wysoko, wysoko podciągnięte.
Wysoko podciągnięte, z dobrze zapiętą gumką.
Tak jest.
Bardzo dobrze. I na poprzednim naszym wejściu antenowym śmy sobie rozmawiali o tym, że jednym z ważnych atrybutów każdego, czy narzędzi każdego sprzedawcy, który chce tę gumkę trzymać wysoko, to jest takie przygotowanie się do czegoś, co nazywamy monetyzacją, czyli policzenie, poszacowanie, spojrzenie na świat klienta przez pryzmat oszczędności, nie wiem, jakiejś optymalizacji, które docelowo nasze rozwiązanie, produkt może mu dać.
I zwrotu z inwestycji.
I zwrotu. Ta perspektywa w ogóle wydaje mi się, mimo że ona na pierwszy rzut ucha jest dosyć oczywista i bym powiedział logiczna, to w takiej narracji handlowej mało który przedstawiciel tego używa. I trochę dziś właśnie chciałem o tej narracji z tobą porozmawiać, bo jedna rzecz to jest to, żeby to sobie przygotować, przemyśleć, policzyć, jakoś się do tego dobrze przygotować, no ale potem musisz stanąć przed tym klientem i w jakiś sposób to sensownie zakomunikować. A wiemy już z poprzednich rozmów, że ta komunikacja z tym klientem ciągle naciskającym na cenę, takim presyjnym od czasu do czasu, wchodzącym w jakieś takie buty roli, nie jest taka prosta. Jak ty byś się do tego przygotował z tej takiej narracyjno-storytellingowej perspektywy?
Ja myślę, że jednym z najważniejszych elementów, jak się przygotowywać od tej strony narracyjnej, jest posiadanie dowodów na własne wartości. Nie?
Okej.
Bo często, wiesz, jak to handlowcy mówią, oczywiście przesadzę, nie? Mamy innowacyjny produkt wysokiej jakości i nasi klienci są zadowoleni. Czyli bardzo wielu handlowców coś takiego mówi i z tego absolutnie nic nie wynika. Więc ja za każdym razem mówię, jeżeli mówisz o zaletach, o jakichś cechach swojego produktu, o korzyściach, które ten produkt daje, to albo masz na to dowód, jasny, czytelny dowód, albo nie mów tego wcale, no bo To nic nie znaczy. Prosty przykład. Nasze hale stalowe nie podlegają korozji. No dobrze, ale jesteśmy na polskim rynku od 25 lat. To znaczy, że po 25 latach już mogą rdzewieć. No i teraz szukamy dowodu. No nie mamy dowodu. No ale przecież taka hala, ona nie będzie funkcjonowała 25 lat. Okazuje się, że hala, która jest pierwsza hala, która powstała w tej technologii, stoi gdzieś tam na wybrzeżu Morza Bałtyckiego po skandynawskiej stronie, tuż nad morzem, w bardzo trudnych morskich warunkach. I stoi tam od 52 lat. I nic się nie dzieje, bo ostatnio ją zbadano. No i to jest dowód.
No tak, ale to ten dowód musi być przygotowany przez organizację, bo wątpię, żeby handlowiec sam sobie mógł zrobić jakiś dowód na zalety swojego rozwiązania, tak? Tak długoterminowo.
No musi być, oczywiście, no, to również są jakieś certyfikaty, nie? Ale handlowiec mówi, no mamy certyfikat jakiś tam XY łamane przez 128 na 456. To mówię, za każdym razem mów, co jest najistotniejsze w tym certyfikacie i podaj 2, 3 parametry kluczowe po to, żeby klient, wiesz, bo klient, któremu opowiadamy pewną historię, musi umieć w nią wejść. Musi zobaczyć dookoła, jakby siebie w środku. Czyli on musi zobaczyć tą halę na tym wybrzeżu i jeszcze usłyszeć na przykład, że tam jest przetwórstwo śledzi solonych, które i mewy latają.
I mewy latają.
No to on to widzi.
No dobra, ale to jest kwestia w związku z tym też jakiegoś może języka obrazu, tak? No, że to mówisz, no bo tak sobie wyobrażam, że na tą taką percepcję to wpływa kilka rzeczy. No te liczby takie konkretne, plus oczywiście sposób mówienia, ale sobie teraz do tych liczb jeszcze wrócę, no bo zobacz.
Mhm.
Powiedzmy, że część tego dowodu społecznego, czy takiego dowodu biznesowego, jakiegoś proof of concept, cokolwiek byś nie mówił, jest gdzieś po stronie organizacji. Powinien być, tak? Jeżeli nie ma, to mogę sobie wyżebrać albo poprosić, może to się da zrobić.
Tak, po stronie marketingu.
Ale może na przykład takim źródłem dowodów są jakieś moje rekomendacje czy referencje. Czy ja mogę <clears throat> do niektórych moich klientów, myślę, że tutaj w ramach tych cyklu, <clears throat> tych naszych rozmów kilka razy poruszyliśmy temat poleceń, referencji, jakiegoś śladu, który mamy po naszych istniejących klientach. Wydaje mi się, że taki klient, który mówi, wiesz, ja powiem klientowi, wie pan, mam trzech przynajmniej klientów z pana branży, z pana sytuacji, gdzie w trakcie rozmowy czy po naszym rozwiązaniu, jak teraz by pan do nich zadzwonił, to panu powiedzą, że nie wiem, 12% nie wiem, uratowali marży ze względu na to, że zastosowali rozwiązanie XY, tak? Czyli to może nie musi być dowód mierzalny w rozumieniu takim, że wiesz, że mam badania przeprowadzone na jakiejś próbie, tylko jakieś wybrane historie, które sobie zebrałem. Tak? Może to ma sens z tej perspektywy?
Nie no, ja myślę, że jak możemy podzielić to na kilka kategorii. To są te dowody zbierane przez organizację, o której to jest ta hala.
Mhm.
To są zebrane certyfikaty. To jest stan pewnej organizacji. Drugim elementem to są moje własne doświadczenia. No, można powiedzieć, ok, a jaki pan ma na to dowód? Przez ostatnie 5 lat, jak pracuję w tej organizacji, zrealizowałem 48 projektów, które były bardzo w pańskiej branży, w których zastosowaliśmy tą samą technologię.
No tak, i osiągnęliśmy, albo klient osiągnął efekt.
I klient osiągnął zamierzony efekt, który chce z panem osiągnąć.
No dobra, ale to jest takie coś takiego, wiesz, to, wydaje mi się to, co mówisz, to znowu jest taki trochę banał, bo wszyscy żądają referencji, takiego, wiesz, a jakie ma pan doświadczenia, a proszę mi dać jakiś kontakt do kogoś, kto mógłby poświadczyć to czy tamto, prawda? To są takie namacalne właśnie dowody na to, że to, co mówię, nie jest zwykłą ściemą i nawijaniem makaronu, tylko że przynajmniej 50% rzeczy, które obiecałeś, dowiozłeś, tak? Ja zawsze myślę, że 50% tak jest nieźle. Czyli, że, ale to są takie realne rzeczy.
No.
Pytanie, czy są jakieś takie właśnie narracyjne, oprócz zebrania danych, bo to znowu jest jakby zadbanie o to, żeby mieć tę historię na podorędziu, czyli żeby te dane gdzieś były na tyle blisko twojej głowy, twojej uważności, że możesz w każdej chwili wyjąć z głowy, proszę bardzo, tak się wydarzyło. Ale zastanawiałem się, czy są jakieś takie narracyjne jeszcze sensowne zasady, reguły, które właśnie, wiesz, wzmocnią fajnie ten przekaz związany z tą monetyzacją, związany z tą wartością, z twojej perspektywy.
Ja bardzo często mówię handlowcom, pokaż specyfikę tej historii, czyli opowiedz o miejscu, znowu nawiążę do tej hali tam nad morzem, opowiedz o konkretnych ludziach, opowiedz o typie produkcji, mów, kiedy to się zdarzyło, przez jakiś czas, trochę jak w teatrze, musi być jedność czasu, miejsca i akcji. I wtedy ta historia jest pełna. Wtedy mogę się jako odbiorca, widz, kupujący w nią zanurzyć. Jeżeli ja ją widzę, jeżeli w mojej głowie jest wyobrażenie tego, to ta jedność czasu, miejsca, akcji, czy gdzieś ja pokazuję to plus dane, konkrety, one dopiero dają obraz.
Okej. Ale wiesz co, z tego, co mówisz, to jest jedna bardzo ważna rzecz. Ja się absolutnie pod tym podpisuję, bo wielu handlowców i w ogóle wielu specjalistów, bym powiedział, ma w głowie coś takiego, że liczą się fakty. Tylko fakty.
No.
Natomiast my mówimy tak, fakty, tak, ale być może, albo nawet w szczególności musisz zadbać o to coś, co na pozór wydaje się mało istotne, ale przyciąga, czy pozwala zwizualizować klientowi miejsce i tak jakby trochę zidentyfikować się, wejść w buty tego klienta. Jak mówisz, panie Wojtku, hala 30 kilometrów od jeszcze jak gdzieś pamiętam ten wiatr, biała, duża, wielka hala, zrobiona ze stali, czyli jakby trochę ten język obrazu, o którym mówisz, pomaga w takim właśnie wejściu trochę w świat klienta, nie?
Tak.
Że to jest też taka sztuczka trochę, bym powiedział, narracyjna.
Ale to jest sztuczka, którą stosujemy od dziesiątek tysięcy lat. Ja myślę, że tak długo jak ludzkość istnieje. Jest taki prosty przykład. Jest taka strona, polecam zajrzenie na nią, www.significantobjects.com. Amerykańska strona, gdzie przedmioty znalezione w wyprzedażach garażowych, kupowane po kilkadziesiąt centów, po dolarze, po półtora. I do tych przedmiotów specjaliści, czyli autorzy, literaci dorobili historię. I średni zysk, czy wielokrotność, wartości, która spowodowała tam, za którą sprzedano, to było tam ponad 80 razy wzrosła cena tych przedmiotów.
Poprzez historię.
Poprzez historię. Tylko historię. Więc można by powiedzieć, to wszystko, co my robimy w zarządzaniu ludźmi, w sprzedaży, w biznesie, to ja myślę, że historie mają niezwykły udział w tym.
Mega. Mega. Parkujemy tą historię na dziś. Do zobaczenia jutro.